Dzień dobry, dzień dobry.
Siemano, witamy.
W niedzielę.
W niedzielę.
W niedzielę. Dzisiaj sobota u nas, ale u was niedziela.
<laughs> Nakręcimy dla was wczoraj.
Zobaczcie, trzy grube ryby, krzyżóweczka, mega krzyżóweczka, misiek. Po co mnie tutaj hałasujesz?
Pomagaczem.
Koralowa i mega linia. No, mam co drapać, ja będę drapała. Łuki sobie siedzi i odpoczywa. Tak, ja drapię. Pamiętajcie, ostatnich pieniążków nie wydajemy na zdrapki. To jest tylko i wyłącznie zabawa. Powtarzamy to.
Czasem może się udać, ale my pokazujemy, jak nam się udaje.
Czasem nie. 82 z paczki. O, i już mi się to podoba.
Czyli co? A?
No, X to tak, no, ale A mam.
AW. A może ten X się znajdzie, ale szukamy AW.
No, A literka to ja lubię literkę A. Bo jest jej przeważnie dużo.
Co, musisz kapkę albo oddalić, bo coś się...
A, W.
O, może tak.
Dobra. E. Oho.
Mhm.
I.
Coś za nisko złapałeś.
U. No chyba tak.
Ale same samogłoski.
Ale E literek też jest tu dużo.
E i U.
Tu. I. E. A ja dzisiaj nagrałam vloga. Sama złożyłam, Łuki miał surprise.
Jak się nagrywało?
Bardzo dobrze.
A jeszcze
E i U. Dobra, to teraz tu.
tyle.
K, V, L.
No, tu jeszcze jednej nie ma gdzieś? Tu?
Nie. K, V, L i tutaj jedna. Bo tu po 4.
Aha, a, bo tu po 4.
Co ty mnie tutaj zaraz tutaj mylisz?
KL
Mamy pierwsze.
jest pierwsze.
K, L. No dobra. P, Y, N. P, Y, N. O, L było. <clears throat> Misiek, ty mi pomagasz, czy ja nie wiem?
No tak siedzę bokiem, to widzę, wiesz, trochę.
Mhm. P, Y, L. Chyba wszystko.
N.
P, Y, N. Teraz B, D, O.
BDO.
B, D, O. Tu. B, D, O. Mamy drugie.
Już mamy
B, D, O.
wszystko.
Z, M. M i Z.
M, M, Z,
I zostaje nam ostatnia.
F. No i chyba nic z tego.
Tu się chyba nie uda. S U różne.
S, U, czyli no niestety, to ja wezmę sobie teraz koralową.
Pusto.
Koralowa z numerkiem 10. Zobaczmy. No ja ją lubię. Meduza syrena. Meduza. Syrena. Tu. Meduza. Chyba wszystko, co? Tak mi się wydaje.
Szukamy dalej.
Wulkan, wodolot.
WW, obydwa na W.
Wulkan i wodolot. Tu nie ma. Tu jest wulkan.
No dali minimum po jednym.
No właśnie.
Ale tu zawsze to minimum jest.
Słonko i perła. Perła. Tu słonko. Słoneczko.
A na dole dwie perełki.
Może coś się wydrapie, zobaczymy. Aparat, cytryna. Aparat jest. A cytrynka jest tu. Wszystko. Co teraz? Delfin i wiaderko. Delfinek. Tu kolejny.
Czyli wiaderko jest na dole.
No jest. Dobra. Teraz kokos, arbuz.
No i do kokosu.
Arbuz.
Kokos.
No kokos.
<laughs>
Kokos, tu arbuz, tu kokos. I tu jeszcze kokos.
Tu jeszcze kokoś.
Ładna parka, ładna.
Fajnie, fajnie.
Kwiatek, leżak. Tu nie ma. Leżaki są tu,
Kwiatki na dole.
tu i tu. No, jeszcze mamy sporo symboli. Piłka, skrzynia. Skrzynia. Piłeczka. Tu zobacz.
Wow, co tu się zadziało.
I tu.
Pięknie. I jeszcze piłka po prawej.
I piłka. Wow.
Dzieje się, dzieje.
Dobra. Parasol, płetwy. Tu. Parasol.
A tu nie ma nic. No to dwa ostatnie. Palma, deska.
Ostatnia deska ratunku. <laughs> Ostatnie dwa symbole.
Palma jest.
Palma na dole też, ale ona ani skosa, ani linii nie daje.
No nie ma, słuchajcie.
Czyli, czy wow, X, S, Q.
O.
Tu różne.
Nie ma. No to może teraz krzyżówkę. A co? Lecim z tym. Dziewiąteczka.
Dziewiąty numer.
E, A, J.
Ajajaj. Piękny start.
No ładny.
E, A, J.
Ale będę miała teraz drapania, słuchajcie.
No pięknie ci się otworzy na samym starcie.
Tu, tu, tu.
E i A. Cudnie otwiera. Jotki ani jednej chyba.
Zobacz.
A jeszcze. A jeszcze.
I, E, A, J.
J ani jednego.
Z, T, L.
Szukamy.
Z, T, L. Tu. Z, T, L. Wszystko. R, C, P.
Fajne.
Mhm.
R na pewno najlepsze.
R,
C, P.
C, R. Tu. R, C, P. Dobra.
Dolny rządek.
G, U, D.
Pierwsze.
Pierwsze. D.
Zamglenie ma G.
D, U, G. Dobra. F, O, V. Dobra. Tu. Tu.
Na dole dno O.
F, O, V. H, B, M. Y był? Nie. Tu jest drugie. M. H. Dwa.
No to dwa. Tutaj dwa były.
Dwa.
Dobra, na tej stronie nic nie wygrane, ale co dalej?
Lecim tu. Lecim tu. U, B, T. U, B, T.
U, T, T. O nie.
Jeszcze U znalezione. No dobra.
No poczekaj, powiększymy troszeczkę.
Kapkę powiększamy.
O.
Dobra.
U.
B, T.
No tutaj literki T ładnie. B, U,
Rozum U, tak.
T, U, B, T.
Wszystkie.
Trzy kolejne. E, P i D. E, P, D. Tu. Tu. O, literka E tu ładnie. E, P, D. Widzisz? P, D.
Coś mi tutaj nie chce wskoczyć. Zobaczmy, jak na dole.
E, tu jest P.
<laughs> D będzie też.
Tu E. Tu mamy E, P, D. Chyba.
Jeszcze moment.
O tu.
D na dole, właśnie o tym mówiłem.
E, P, D.
No dobra, dobra. Sprawdzamy, co dalej.
J, A, I.
A I, fajnie. I A J.
Mhm.
Sporo.
Zobacz. I, A. Tu. I A, J.
Tutaj wszystkie.
To teraz tu. I. O, sporo, sporo, sporo. Tu mamy J. Tu. I A, J. Chyba mamy to. No to teraz O, C, H. Dobra, O, C.
H w holu.
Mhm.
O, C, H. I tutaj tyle.
A tu C.
Czekamy na pierwsze słówko.
No właśnie.
O, C, H.
C, O. Chyba wszystko. 6 literek do końca zostało. S, W, M. S, W, M. M, S, W, M.
No tu ładnie, bo tu już dwa słówka od razu.
No tu będzie pierwsze.
S, S od razu drugie.
S,
Ładnie tu się zadziało teraz.
a tu S, W, M. Tu mamy pierwsze.
Na dole dwa razy w Teksas S. S, W, M.
Wszystko. Trzy ostatnie literki. Z, G, X. Z, G, X. Tu mamy Z, G, X.
Chyba tutaj trzeciego nie ma, a tu
2. Z, G, X. Tu mamy drugie.
drugie. No gdyby te wpadło L nawet, no byłoby cudnie.
No to nie ma. No to teraz tu.
Czy coś?
No, w zdrapkę wierzymy do końca.
Tak jest.
Zobaczymy. Z, U, O. Z, U, O. Tu. O, U. Z. Z, U, O. Ale głośno pijesz.
Łyczek herbatki.
Z, U, O. A tu.
Żeby mnie kasłał kinia.
<laughs> Z,
O, sporo.
O,
Wow. U.
L, U,
Mhm. Czy coś jeszcze?
Z, U, O.
Chyba nie, chyba nie.
No to teraz trzy kolejne. O, masz.
<laughs> Znowu te X-y.
X, D, H. D, H wezmę.
X jak się trafi.
Tak.
D sporo.
A tu D, H. H jest.
Ładnie, bo jeszcze będzie X w taksi.
D jest. Ale nic nie widzę więcej. Nie ma. A teraz FSM. FSM. Tu. M.
S, S, kolejne.
S. Dobra. No to teraz tu.
F, S, M.
F, S, M.
M.
No dobra, lecimy po kolejne.
No i coś wam było. Coś tam było.
B, Y, K.
Po prostu byk.
<laughs> B, K. Tu mamy B, K. Tu.
K, wiskra, tak. No to co w niebieskiej?
No to tu mamy K,
B, Y, K.
B, Y, K.
Tyle.
Dobra, 6 do końca. N, R, J, ładne. N, R, J.
R na pewno, ale i reszta chce tutaj pokazać się z dobrej strony.
N,
<laughs> Jest nawet Milord.
R,
Teraz zobaczyłem.
H, M, R, J. Wszystko.
Fajnie, fajnie.
A tu M, R, J. Tu mamy J,
N, R, J. N, N, N. Mintaj, mintaj. Ma J, ma R.
M,
N, J, Jezu, co ja mówię?
no,
N, N.
N, N, tu, tu, tu.
N sporo. Tu jeszcze. Kutnie. N, R, J.
No, trzy ostatnie.
Aha.
L, E, I.
E, I. Zobacz, nie dali A.
No nie dali.
Lej. Lei. <laughs> Milord się ułożył.
L. Ułożył się.
Zazwyczaj go szukamy w zdrapce za dychę.
Tu mamy drugie.
Jedno, drugie. Patrzcie jak, a tu P było? Czy nie było?
Nie było.
Nie było P.
Tu mamy pierwsze, drugie.
Drugie.
I, L, I, E, I, E.
E. Ale mało, ale mało.
No to znakiem tego nie ma.
No niestety, dziewiątka bez wygranej, nawet bez zwrotu. Różne kontrolne.
Nie ma, nie ma.
No po co mi dajesz pustą? Ja nie chcę pustej, ja chcę wygrane.
No dobra.
Ty zawsze dostajesz wygrane.
No to megalinia teraz?
A potem trzy grube ryby?
No tak.
Ocie, pierun, jaka końcówka.
A może wezmę grubą rybę?
Nie no, dawaj tą linię.
No dobra.
Najlepsze zostawiamy na koniec.
Też dziewiątka.
Tam fajny komentarz był, widziałaś? U nas na kanale od Wicki, jak drapią z mężem i zostawiają coś na koniec i mówią la creme de la creme. Jest wygrana, nawet zwrot, ale cieszy.
<laughs>
Kto to wymyślił? No my to wymyśliliśmy. La creme de la creme, pewniaczek.
Tak.
To my to wymyśliliśmy.
Gruba ryba.
Gruba ryba.
Słuchajcie, zegar, motyl.
Motyl. Zegar. No i teraz ja nie wiem, czy nie przeoczyłam, bo misiek nie pilnował.
Ja się rozmarzyłem. Ja się rozmarzyłem, oparłem się.
Arbuz kłódka.
Jest kłódeczka.
Tu, tu.
Dublet.
Pięknie.
Sporo tych arbuzów.
No ej, zobacz. Kłódka.
I jeszcze na żółtym kłódeczka.
No sporo tych symboli teraz, nie? No dobra, pióro, diament.
Wróć w pierwszej linii diament.
Ocie. No właśnie. Pióro jest. Diament. Pióro, diament. I nie ma.
I dziękujemy tej parze. Co dalej?
Laczki, winogrono. Laczki, winogrono. Powiem ci, że nie wiem. O, są.
Są klapeczki.
Ale winogronka nie dali.
No nie było, no nie było.
No co teraz? Naszyjnik, podkowa.
Podkowy są z nami.
Podkowy, tak?
I to sporo.
Tu.
Laczki na zielonym.
O, ominięte.
Podkowa.
Naszyjnik, podkowa.
Wszystko.
No dobra. Cóż teraz? Liść, gwiazda.
Listka chyba widziałem.
Jest.
Będzie, tak.
Liść
Jest kolejny.
i gwiazdka.
No tej gwiazdki nam tu brakuje.
No, wszystko chyba, nie? No, biedronka, słoneczko. Słoneczko już. Jest i biedronka.
Sporo już masz takich miejsc, gdzie zostało ci po jednym symbolu. Kinia, kinia.
No właśnie, czy coś to da?
Czy coś to się otworzy nam?
Łódź, żółw.
Były.
Łódź i żółw.
Te symbole były.
No zobacz, naprawdę.
Fajnie idzie.
Tu.
Czy to najlepsza z paczki?
Zobaczymy. Tu łódź, tu żółw. No dobra. Lody prezent.
Prezenty wiem, że były.
Lody, nie wiem. Prezent. I tu. Wszystko chyba. No to cytrynka, szminka.
Cytrynki na pewno.
Szminka będzie.
Tak.
Kina.
Jest.
Masz.
Dobra.
Masz jeszcze dwie linie, gdzie nic, trzy linie, gdzie nic nie wydrapałaś.
Dzwonek i aparat.
Czy to się zmieni? No tu się coś rusza.
Dzwonek. Aparat.
Aparat. Tu się ruszyło.
Dzwonek.
I tyle.
No.
6 do końca.
Flaming korona?
Koronę kojarzę.
Ja flaminga nie kojarzę.
Nie, też nie widziałem tu raczej. Chyba nas nie zaskoczy. Nie było.
No nie.
Flaminga zabrakło, ale to szybko leci.
4 do końca. Sakwa wiśnie. Były. Były na pewno.
Tutaj sakwa. Tu dublet.
Dublet.
Dublet też wymyśliliśmy.
Sakwa. I tu.
Fajnie, fajnie.
Misiak 2.
Ja nie mogę. A mamy?
Ananas tęcza. Ananas tęcza. Tęcza jest, ale kości nie było.
No i linie dalej poblokowane. Lustro.
Lustro! 6 dyszek było.
I tu by pompony by poleciały na tym bonusie.
Różne.
<laughs> Pompony też są nasze dzięki Kamili.
No to słuchaj,
Grube ryby. Może w grubych rybach pompony. Miśka.
zaczynam od 12.
Sprawdzamy. Były ostatnie dwie gwiezdne kasy i wzięliśmy te dwie ostatnie.
Więc wzięliśmy te dwie ostatnie. 6 i 12 była.
A jakby tu była jakaś petarda i ktoś by jej nie wziął, a my ją?
No bo w ogóle ogólnie mieliśmy wziąć tą szóstkę, nie?
Jedną, nie?
Ale ja stwierdziłam, że weźmiemy obydwie. No dobra, lecimy. Kask. Balon. Dzwonek.
W gotowości.
Planeta.
W sumie to ja w ogóle tu nie dzwoniłem dzisiaj. Halo.
No nie. Naszyjnik.
<laughs> Czy Łuki zadzwoni?
Szalik. Mikrofon. Zegar.
Widzę już zamek książ.
Zamek. Pizza. Tref. Cytryna. Astronauta. Parasol.
Parasol.
Kwiat. Kluczyk. Kawusia. Luneta. Kompas.
No nie wiem, czy my znajdziemy te 25 lat, zanim skończymy z tymi zdrapkami. Ja nie wiem.
No dobra, nie ma jeszcze. Nie ma. Bęben. Diament.
Diamencik.
Pszczoła. Śliwka.
I okulary.
A tu słońce.
12. Pusta. W bonusie też 0 wygranej, kochani, tutaj kontrolne XS.
XS i zostały mi dwie grube ryby. Dobra, bankier. 16.
Przeplatasz te gwiezdne kasy w bankierem.
No to tu plik, garnek, safe.
Plik. Właśnie. Tego szukamy. Uuu, kłódka.
Kłódka, perła, korona.
Biedronka. Gwiazda. Karo. Zegar. Słońce. O nie!
Nie tutaj.
A ja mi się ciepło zrobi.
<laughs> Miśka mówi, co ja nie dzwonię, to nie ta zdrapka.
Para. Chmury, diamenty, plik, garnek, safe. Dobra.
<laughs> No dawno, dawno.
Ojej, kiedy myśmy ją drapali? No bo nie ma jej nigdzie, nie?
Już coraz jakoś rzadziej tutaj u nas. O, pik, czyżby?
Pik!
Dobry znak się pokazał.
Zobaczymy.
No, my też powiedzieliśmy, że piki dają wyniki.
Winogrono.
<laughs>
Dobra, cytryna. Klucz.
Kluczyk do tej kłódki, żeby się nam zdrapka otworzyła.
Ślewka.
Kto?
Ślewka.
Jest. Co?
<laughs> Koniczyna trefl.
Kwiat, ananas, arbuz,
Świnka.
świnka.
Teleskop.
O mamuniu, bonus, bonus.
Tęcza.
Kości, kości.
Kości!
Czyżby naprawdę ta została na sam koniec? Najlepsza?
Ja nie wiem.
O cię panie.
Misiek. Szukam.
JM, tak?
JM.
Ale numer, misiaki, ostatnia zdrapka.
La creme de la creme.
Szóstka. Ja ją chciałem od samego początku.
Tak.
Ona została na koniec odcinka. No to sprawdzamy, Kinia. Trzymam kciuki.
Kompas. Aparat. Burger. Trefl. Palma. Pies. Kawusia. Jabłko. Balon. Worek. Muffin. Klucz.
Niech się otwiera.
Łódź. Mikrofon. Kask. Maska. Karo. Ciastka. Astronauta. Kwiatek. Bęben.
No widzę, że ładne kwiatki tutaj dzisiaj mamy.
Planeta. <laughs>
<laughs>
Zegar.
Diamencik.
Łocie pierun.
Końcóweczka, końcóweczka.
Gitara.
Czy zaskoczy na końcu?
Pizza. Dzwonek. Naszyjnik.
I kolczyki, a szóstka w bonusie ma?
No.
Słońce kolejne, miśki.
Słońce! Nie mamy nic dzisiaj.
Ale dzisiaj numer, miśki. Ładne kwiatki tu przynieśliśmy.
LNS.
Uhu, hu, hu, hu.
Ładne kwiatki, co by wam tu pokazać?
Co my z tą wygraną zrobimy?
Ja nie wiem. To ja wam pokażę obrazek, kleję.
<laughs> Jak Kini idą dziadki robione tutaj
Ta-da-dam.
Tu już zrobiony dół.
Ale nie pokazuj go boczkiem, pokaż go. O! <laughs> Taka wygrana dzisiaj.
Tak jest. Ja zaraz siadam do diamentów. Siadam do diamentów.
Kochani.
Was zapraszamy jutro na vloga.
Tak jest. Niech niedziela Wam mile mija.
Mija. Z uśmiechem.
Spędzajcie ją fajnie. My idziemy na spacerek kręcić vloga.
Tak jest.
Zapraszamy Was na niego już jutro.
I co? Do zobaczenia.
I trzymajcie kciuki za kolejne wybory, bo dzisiaj taka oto wygrana. <laughs> Pokazujemy, jak jest tylko.
<laughs> Diamenty. Buziaki, papa.
Buziaki, hej, hej.